Pamiętasz, jak było kiedyś, jak byliśmy mali? Znaczy, jak byliśmy gówniakami i jeździliśmy po ośce? Ile masz przerzutek?
Ile masz przerzutek, no?
No, bo dzisiaj
To było 3 razy 7, 21.
21, tak. O, ty masz 7 z tyłu, to ty jesteś pan. Co z tego, że miałeś V-brake'i, bo wtedy jeszcze inaczej, jak już weszło na przykład, czyli już ludzie mieli, załóżmy hamulce hydrauliczne, to były lata 90., ktoś już miał hamulce hydrauliczne, to on był panem. Nieważne, że miał 7 czy 8, ale miał hamulce hydrauliczne i był największym bossem. Dlaczego o tym mówię? <laughs> Bo prezentując wam dzisiaj ten rower, pytam się Witka, ty, a ile ja tu mam przerzutek? Nie wiem. Nie? I tak patrzę sobie, kurde, no nie wiem. I tak dobrze, że mam ten wizjer tutaj na boku, tutaj w Q-sie, że mi tu pisze od 1 do 9. Więc to przynajmniej wiem, ile mam przerzutek, bo szczerze mówiąc to nawet nie pamiętałem, którego Q-sa tu założyłem. Moi drodzy, dzisiejszy odcinek jest poświęcony gruzolotom. To w ogóle gruzy, czyli potocznie zwane rowery ulepy, czyli rowery, które robimy po to, żeby je mieć, dawały nam satysfakcję i żeby nam ich nie było szkoda, gdy jeździmy nimi po mieście, gdy musimy je gdzieś zostawić, gdy musimy je gdzieś łupnąć, rzucić, porzucić, <laughs> czy na przykład na chwilę gdzieś odstawić i się o nie zbytnio nie martwić. Więc mój gruzolot wygląda tak. I to jest prosty rower, który powstał na bazie Gianta Tiraka, chyba tak się nazywał, Tirak, jeśli się nie mylę. Zaraz to zobaczę, bo tutaj mi bąbel trochę przymalował. Tak, to jest Tirak. I to jest rower, który powstał na bazie starego Gianta. Karol go wyhaczył i mi sprzedał, a ja go sobie troszeczkę przebudowałem. Bo najważniejsza z tych rzeczy to jest to, że to jest rama, która pochodzi z chyba lat właśnie 90. Rama Gianta, który ma bardzo ładnie tutaj frezowany widelec. Ładny w ogóle widelec, który po prostu wygląda inaczej niż zwykłe widelce, bo nie jest taki zwykły okrągły, jak to było w naszych grandach komunijnych, tylko po prostu ładny, stylowy widelec. I przede wszystkim miał tu taką dziurę. Jakby jej nie było, to też by nie był problem. Ale chodziło o to, że ten widelec miał tutaj insert do montażu błotnika albo właśnie takiego bagażnika, którego tu mamy. Ja jeżdżąc po mieście tym rowerem, chciałem mieć rower, który raz, że będzie fajny i ładny, będzie przemodzony, więc jest przemodzony, będzie miał bagażniczek, bo tu sobie wożę, jak jest lato, jak jest cieplutko, to sobie wożę plecak, żeby sobie pleców nie obciążać, żeby się tak bardzo nie pociły, jak jadę sobie do pracy, coś sobie tu wrzucę. Ostatnio sobie gdzieś tu torbę zrobię, bo to jest w ogóle śmieszne, że tym rowerem jadę do pracy, tu wiozę torbę z graciarnią na rower, żeby pojechać później, siąść na inny <laughs> rower, pojechać na rower, wrócić i pojechać do domu tym rowerem. Więc tu sobie wiozłem cały szpej na rower, a na plecach miałem na przykład plecak z laptopem i tak dalej, nie? No, ale mniejsza z tym. Rower wyposażyłem sobie w taki bagażnik Eranda, bardzo ładny bagażnik. Oczywiście z tego typu elementami jest rzeźbienie. To nie jest tak, że wy kupujecie konkretną rzecz I ona będzie pasować. Wy musicie <laughs> zawsze gdzieś przypieprzyć młotkiem, zawsze gdzieś coś poprawić, coś przewiercić, coś przekombinować, zmienić śrubkę taką, dać śrubkę inną, bo ta na przykład nie pasuje. Coś trzeba w takich rzeczach zawsze modzić, więc trzeba sztukować po prostu. Więc ten bagażnik kupując wiedziałem, że trzeba będzie coś tu kombinować, ale akurat w miarę idealnie podpasował pod ten typ roweru, więc wygląda to całkiem przyzwoicie. Jeszcze ma taki dodatkowy paseczek, którym sobie mogę ten bagaż szczepić i on mi nie będzie latał. Zostawiłem oryginalne stery i oryginalny mostek. Przez chwilę mi chodziło po głowie, żeby założyć tu redukcję, założyć zwykły spornik Ahead, ale fajny jest ten spornik, jest trochę przerdzewiały, więc ładnie wygląda, ale dałem sobie łabędzia. Dałem sobie łabędzia, który po prostu jest gięty, jak w rowerze miejskim, żeby było troszeczkę wygodniej. Są chwyty Odi, czyli chwyty z BMX-a. <laughs> Bardzo fajne chwyty i przede wszystkim ładne. Do tego dołożyłem sobie hamulce MT200 i za chwilę do nich wrócimy. Do tego jest cały zamontowany CUES tutaj w tym rowerze, bo chciałem, żeby mój rower miał już taką już przede wszystkim grupę, którą nie będę wymieniał za x lat. Mogłem zostawić tą zwykłą grupę, która tutaj była, czyli jakąś starego Altusa, który tutaj był i tam były chyba trzy przerzutki z przodu. Były trzy przerzutki z przodu, więc one mi całkowicie, te przerzutki nie były z przodu potrzebne, więc tyle biegów akurat mi, no nie ma potrzeby. Ja lubię jednorzędowe napędy i one są spoko. Więc założyłem tutaj najnowszego Cuesa. Zobaczcie w ogóle, jak wygląda ta korba. To jest najnowsza korba Cuesa, 40, która też prawdopodobnie będzie teraz montowana w Cuesach gravelowych. Bardzo fajna korba. Jak ktoś na przykład chce po taniości sobie coś zbudować, jakiegoś jednoblata w swoim gravelu, to ta korba jest tania i jest dobra, bo w ogóle ten napęd chyba do tego roweru mi wyniósł, nie wiem, 600 zł cały. Cały ogólnie projekt wyniósł chyba tam z 1200 zł maksymalnie, ale jest naprawdę fajnym rowerem. CUES z tyłu z dziewięciorzędową kasetą. Zobaczcie, jak ta kaseta jest wystopniowana. To, o czym mówiłem, prezentując Wam gravelowego Cuesa. Ciasno na dole, czyli typowo do miasta, żeby sobie jeździć rowerem wygodnie po mieście, żeby te skoki takie nie były za duże, wiadomo, że jeździmy też szybciej, to ta kaseta jest bardzo ciasna tutaj, a gdy zaczyna się, się śmieję do Witka, że moja matysówka i muszę na nią wjechać, to mam dwa biegi takie po prostu większe, które pozwalają mi bez problemu się wtarabanić na górę. To, co jest bardzo ważne w tym rowerze, rama została przerobiona. Bąbel z Karamby, Bartek, wspawał mi tu uchwyt na hamulec hydrauliczny i tutaj też mam uchwyt na hamulec hydrauliczny. W obu przypadkach jest IS, czyli stary standard hamulca. Tu jest dodatkowo założona rozpórka, taka przyspawana, żeby po prostu nie złożyło ramy, bo w momencie, gdy będziemy hamować tym rowerem, to pierwszy raz zahamujecie, drugi raz zahamujecie, może trzeci raz zahamujecie, a za czwartym razem zegniecie tutaj ramę, bo po prostu te przekroje tych rur nie są przystosowane do tego, żeby zakładać tu hamulec hydrauliczny, przede wszystkim hamulec tarczowy, gdzie ta siła po prostu hamowania może Wam tą ramę złożyć. I proszę się z tego nie śmiać, bo mieliśmy ostatnio przykład, nie będę mówił jakiej ramy, która po prostu w ten sposób się złożyła. Powiem tylko tyle, że jednej dużej marki.
gdzie po prostu ten tylny trójkąt przy hamowaniu się niestety złożył. Ale to była akurat wada fabryczna ramy, no zdarzyło się tak, wymienili ramę na nową. Więc Bartek z Karamby mi tu akurat zamontował to fajnie, zrobił mi też przelotki, które mogłem sobie dzięki temu ładnie te kable wszystkie poprowadzić, usunął stare przelotki, jak możecie <laughs> zauważyć. Rama jest tylko przypylona czarnym, żeby się tam gdzieś nie rdzewiała. Nie jest tutaj jakoś bardzo dbany o to, o jakiś aspekt wizualny tego roweru, bo nie o to w tym chodzi. Ale wiadomo, że napis Gianta musi zostać, jakieś stare pozostałości po naklejkach też, więc wygląda to całkiem fajnie i pamiętajcie, w gruzolotach najważniejsze jest, żeby nawalić jak najwięcej naklejek. Wszędzie. Tu jest na przykład piwo z gravelowej środy, oczywiście bezalkoholowe. Także pozdrawiamy prezesa Gravela, który organizuje te gravelowe środy u nas w Rzeszowie. Jak macie ochotę, to też oczywiście w każdą środę zapraszamy na taką wycieczkę z nami po Rzeszowie na gravelach. Ten rower też jeździł na gravelowej środzie. Dla potwierdzenia tutaj Witek wam wrzuci za chwileczkę film, co ja robię na tym rowerze. Chyba sam go nawet nagrywałeś. No, <laughs> więc ten rower też miał okazję jeździć na ustawkach gravelowych, więc jest naprawdę fajny i moim zdaniem niczym nie ustępuje jakimś fajniejszym rowerom. Ja miałem naprawdę fan z jazdy na tym rowerze. Oprócz tego, że jest ciężki, to jest i tak spoko. Dzięki temu, że udało się tak przemodzić tę ramę, mam tutaj hamulce hydrauliczne, mam nowoczesny napęd jednorzędowy z Hollowtechem, mam przede wszystkim koło 27,5, to jest rama 26. Koło mam 27,5, Gravel Kinga SK, czyli jedną z najbardziej popularnych opon w tej chwili na rynku. Mam zwykłe tanie piasty Joytecha, oczywiście pewnie tam nie ma smaru, ale nie chciałem się ich rozbierać i smarować ich dodatkowo. Więc mamy tanią piastę, ale kapslowane, fajne, ładne, czarne obręcze. Podkreślam, 27,5 z oponą 40, chyba 48 mm. 27,5 i błotniki z 26. Da się. <laughs> Cały czas mówię o tym, że trzeba sztukować i zawsze coś da. Tutaj trzeba jeszcze dorobić chlapacza i tutaj taka była myśl na ten chlapacz, ale obawiam się, że jak go zrobię, to trochę chyba braknie mi tu przestrzeni <laughs> na oponę, więc trzeba byłoby coś pomyśleć z innym błotnikiem i go troszeczkę pod to podpasować. Także po co powstają gruzoloty? Gruzy powstają po to, żebyście mieli fajne rowery do miasta. I specjalnie jeszcze tutaj jest założony ta kierownica, bo ten rower może się w wielu przypadkach okazać niewygodny. Ja mam długą nogę, więc ten drop po prostu, który się pojawia między siodełkiem a kierownicą, jeżeli dałbym tu prostą kierę, zaczyna się robić no niewygodny, więc musiałem to wszystko popodnosić troszeczkę do góry, zrobić tego łabędzia, żeby troszeczkę uzyskać komfortu po mieście. No i ten rower, jeżdżąc po mieście, spełnia wszystkie moje najśmielsze oczekiwania i nic mi więcej do szczęścia na dobrą sprawę nie trzeba. Także jeżeli chcesz zrobić fajny rower, mieć nietuzinkowy rower, rower, który się wyróżnia, który każdy będzie patrzył na ciebie, wow, ale masz fajny rower, bo masz coś innego niż Crozę Vado do jazdy po mieście, czy na przykład coś innego po prostu, to takiego gruza można sobie zbudować. Jeszcze tutaj dołożyłem pedałki, chyba z Odi, jeśli się nie mylę, ale bardzo fajne pedałki kolorowe.
Ja lubię, jak jest dużo kolorków na rowerze, więc fajnie, że akurat się coś takiego pojawiło. O, tak samo z shotgunów my się śmiejemy z chłopakami, czy to są rzeczy, które się nie nadają do użytku, a można je <laughs> użyć dalej. Mam fajne siodło Fabryka i w ogóle bardzo wygodne siodło. I tak jak jeżdżąc bez wkładki w zwykłych portkach na co dzień, to siodło Fabryka, które tutaj mam akurat zamontowane, jest naprawdę spoko. Ale muszę tu zmienić jeszcze klamrę na śrubę, bo boję się, że jak go zapinam gdzieś tutaj po mieście, to ktoś mi sprzątnie to siodło. I była bardzo niestandardowa sztyca, bo była krótka i była chyba 26,8 mm, ciężko dostępna, ale udało mi się taką znaleźć, dzięki temu mam troszeczkę dłuższą sztycę, czarną przede wszystkim, bo była srebrna, co też by nie było problemem. Ale powiem szczerze, że jeżeli chodzi na przykład o niektóre z tych komponentów, które tu zostały, jak na przykład stery, mega dobra jakość sterów i to tylko pokazuje, jak przez x lat zmieniła się jakość komponentów. Czyli dawniej robiono rzeczy trwałe, bardzo dobrej jakości, w tej chwili z tą jakością jest spoko nawet w jakichś lepszych rowerach, tańszych rowerach, ale nie jest to ta jakość, co na przykład w tych dwóch szosach, co stoją tutaj u nas na sklepie Panasonica i Speca, gdzie to są rowery z 90. lat i które są dalej w stanie mega dobrym, nie? Gdzie czyściłeś te stery 105 czy tam RX-y na przykład i to wszystko działa naprawdę mega dobrze, nie? To by było na tyle, jeśli chodzi o ten rower. Dajcie znać, czy w ogóle takie serie gruzolotów Wam się podobają, bo mamy jeszcze kilka fajnych projektów, które chcemy Wam tutaj pokazać na sklepie. A w kolejnym odcinku pokażę Wam rower, który urósł z tego roweru. Czyli budując w tamtym sezonie ten rower, w tym sezonie zbudowałem sobie całkiem inny rower, który może moim zdaniem zaskoczyć, bo bardzo wiele osób go nie docenia, a ja uważam, że tak naprawdę potencjał tego roweru tkwi właśnie w takiej przeróbce. Więc zrobiłem sobie rower na miasto kolejny, ale już taki bardziej ładny, żeby wiadomo, jak jadę na miasto, żeby się pokazać, żeby to wyglądało ładnie. Nie, śmieję się, po prostu chodzi o to, że potrzebujemy my akurat za nią we dwójkę rower miejski, a mamy tylko jeden, żeśmy się bili o niego, więc stwierdziłem, że w tym sezonie sobie zrobię drugi, więc ten zostaje na miasto, też do jakiejś tam wypady, gdzie mi go tam nie będzie szkoda, a mamy właśnie drugi, który w kolejnym odcinku właśnie z serii gruzolotów Wam pokażę, chociaż już tamten już nie będzie takim typowym gruzem, ale ma naklejki, to jest ważne. Także ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.